W północnej części średniowiecznego miasta Szydłowa, w obrębie murów obronnych, znajduje się synagoga. Zbudowano ją w latach tysiąc pięćset trzydzieści cztery do tysiąc pięćset sześćdziesiąt cztery, co czyni ją jedną z najstarszych bożnic w Polsce. Na skwerze przed obiektem znajdują się drewniane rzeźby, większość z nich to postaci wielkich i znanych Polaków. Obiekt ma charakter późnogotycki. Ściany grube, na około dwóch metrów, zwieńczone murem attykowym, z blankami kryjącymi dach, tworzą z synagogi niejako małą warownię. W istocie jest to synagoga o charakterze obronnym. Obecnie w synagodze znajduje się punkt informacji turystycznej oraz izba muzealna z judaikami. Sala modlitw zamykana żelazną furtą, obniżona w stosunku do poziomu ulicy, jest sklepiona kolebkowo z lunetami i pokryta późnorenesansową, stiukową dekoracją. W ścianie wschodniej znajduje się wmurowany Aron HaKodesz z początku siedemnastego wieku, do którego prowadzą kamienne schodki. Nad wnęką hebrajska inskrypcja. Przy wejściu na salę modlitw znajdują się dwie wnęki. Jedna mieściła lawetarz, druga skarbonkę.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.